Zwykły, niezwykły dom. Smutki, radości tam są. Kochają się, bo tak chcą. To mój dom. Zwykły, niezwykły dom. Smutki, radości tam są. Kochają się, bo tak chcą. To mój dom.
Well, good morning and greetings from Las Vegas.
Dzień dobry i pozdrowienia z Las Vegas.
I want to tell you that the church is doing well in Las Vegas and growing in its impact.
I chcę wam powiedzieć, że Kościół w Las Vegas dobrze sobie radzi i rośnie.
And we are so happy to be here with you to serve Pro-Am for this next week.
I chcemy być, wam powiedzieć, że cieszymy się, że jesteśmy tutaj razem z wami i wspólnie razem z Fundacją Proem możemy razem pracować.
Can I see from a show of hands, how many of you are associated with Pro-Am, volunteers, or Tommy Church that are here?
Czy, czy możecie podnieść swoje ręce, jeżeli wszyscy ci, którzy są związani z Proemem, z fundacją, są wolontariuszami, pracownikami? Proszę bardzo.
All right, and how many of you have traveled here to Poland to serve this next week?
A ilu z was przyjechało do Polski, aby tutaj służyć i pracować w tym tygodniu?
Wow.
Brawo!
So those of you that are local, see those people that raise their hands from America?
Czy ci, ci z was, którzy są tutaj lokalsami, widzieliście te wszystkie ręce z zagranicy?
If they start dozing off, give them a nudge.
A więc jeżeli oni zaczną przysypiać, to ich tak szturchnijcie delikatnie.
So we would love to take this time and continue in the series that Pro-Am has been preaching in for the last several weeks.
A więc dzisiaj kontynuujemy tą serię kazań, która tutaj w, w społeczności chrześcijańskiej Tomy się toczy od kilku tygodni.
It's the series on Usual, Unusual Home.
To jest zwykły, niezwykły dom.
And it's coming from the second half of Colossians three.
I ta seria oparta jest na liście do Kolosan trzecim rozdziale.
So if you have your scriptures or your Bible app, open it up to Colossians three, the second half.
A więc jeżeli macie swoje Biblię, to otwórzcie je na drugiej części trzeciego rozdziału listu do Kolosan.
And in the second half of Colossians three, we're talking about the instructions for the Christian households.
I tam znajdujemy instrukcje, wskazówki, jak powinien być, jak powinien wyglądać chrześcijański dom.
This household comes from the Greek word oikos.
I to słowo dom, domostwo pochodzi z greckiego słowa oikos.
And Paul is talking about the relationships within the household.
I Paweł opisuje relacje, które w tym domostwie powinny, jak powinny wyglądać.
Previously, those of you at Tommy Church have talked about the relationships of wives, husbands, children, and fathers.
I wcześniej słyszeliśmy o relacjach pomiędzy mężami, żonami, pomiędzy e, rodzicami a dziećmi.
And Paul spent one verse talking about each one of these individual relationships.
I Paweł poświęca jeden werset, opisując każdą z tych relacji.
And starting in verse twenty-two, Paul takes five verses to talk, talk about the relationship of slaves and masters.
Ale zaczynając od werseta, wersetu dwudziestego drugiego, Paweł poświęca aż pięć wersetów, aby opisać relacje pomiędzy niewolnikami a ich panami.
And in the New Testament times, the household and the workplace were oftentimes the same place.
I w czasach Nowego Testamentu to domostwo i miejsce pracy to często było jedno i to samo miejsce.
In today's life, oftentimes our workplace is different than our family life.
A dzisiaj jest tak, że często nasze miejsce pracy jest zupełnie inne niż to miejsce, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy.
But for the context, Paul is talking about these relationships within the household that today relate to us in the workplace.
A więc za kontekstu Paweł opisuje te relacje w tym domostwie, które dzisiaj raczej odnosimy do miejsca pracy.
So let's read starting in verse twenty-two of Colossians three.
A więc przeczytajmy, zaczynając od dwudziestego drugiego wersetu trzeciego rozdziału.
Slaves, obey your earthly masters in everything and do it, not only when their eye is on you and to curry their favor, but with sincerity of heart and reverence for the Lord.
Słudzy, bądźcie we wszystkim posłuszni Panom, służcie nie na pokaz, jak to robią pochlebcy, lecz ze szczerego serca, z szacunku dla Pana.
Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters.
Cokolwiek czynicie, czyńcie z głębi duszy, tak właśnie jak dla Pana, a nie dla ludzi.
Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward, it is the Lord Christ you are serving.
Świadomi, że to od Pana otrzymacie zapłatę wraz ze wszystkim, z waszym dziedzictwem, pamiętajcie, Panu Chrystusowi służycie.
Anyone who does wrong will be repaid for their wrongs, and there is no favoritism.
A kto krzywdzi, ten dozna krzywdy, bez względu na osobę.
Masters, provide your slaves with what is right and fair, because you know that you also have a master in heaven.
Panowie, traktujcie służących sprawiedliwie i bezstronnie. Wiedzcie, że i wy macie Pana w niebie.
So I want to talk about how these verses apply to us in the workplace.
A więc chcę chwilę porozmawiać o tym, jak te fragmenty, te słowa odnoszą się do nas w naszym miejscu pracy.
Unless perhaps some of you have a slave at home that still works for you.
Chyba że ktoś z was ma w domu niewolnika, który dla was pracuje.
I would like to offer you the thesis that work is worship.
I chcę zacząć od takiego stwierdzenia, że praca to uwielbienie.
And we do our work for the Lord.
I my pracujemy dla Boga.
So let me ask you, those of you that go to work every day,
A więc ci z was, którzy chodzą do pracy każdego dnia,
how many of you enjoy going to work, waking up on Monday morning and going?
pozwólcie zapytam, jak wielu z was cieszy się z tego, że możecie wstać do pracy i pójść i, i pracować cały dzień? Jak wielu z was
A typical reaction. Usually people, when I ask them, they kind of go, well, some of it yes, some of it no.
Zazwyczaj tak, niektórzy się cieszą, niektórzy nie, tak różnie to bywa.
And some of us in the church, we believe that work is a curse.
I niektórzy z nas nawet wierzą w, w Kościele, że praca jest przekleństwem.
We think that because of Adam's sin, that God has cursed the ground and men have to work.
I myślimy sobie, że z powodu grzechu Adama, skoro Bóg przeklął e, ziemię i człowiek musi pracować, to jest to przekleństwo.
But I want to challenge that thinking that work is not a curse.
Ale ja chcę podważyć to stwierdzenie, że praca nie jest przekleństwem.
Verse twenty-three that we read in Colossians,
Werset dwudziesty trzeci, któreśmy czytali w liście do Kolosan,
it says, whatever you do, work at it with your all your heart, as working for the Lord, not for human masters.
czytamy, że cokolwiek czynicie z duszy, czyńcie z głębi duszy, tak właśnie jak dla Pana, a nie dla ludzi.
For most of us, the vast majority of our waking hours is actually spent in the workplace,
I tak naprawdę większość z nas większość swojego czasu spędza właśnie w miejscu pracy,
doing our job.
wykonując swoją, swoją pracę.
And that is how God has used us to provide for our family.
I w taki sposób Bóg chce, abyśmy dbali o swoje rodziny, abyśmy je utrzymywali.
But there's more to going to work every day than providing for our family.
Ale sens pracy jest głębszy niż tylko zapewnienie utrzymania rodzinie.
There's a Hebrew word, avodah,
Jest hebrajskie słowo avoda,
that is translated in the English version as worship.
które tłumaczone jest na język angielski jako uwielbienie.
That word also is translated in English as work.
I to samo słowo jest także tłumaczone jako praca.
It's also that same word that we read in these passages talking about a slave.
I to samo słowo też jest użyte, jego grecka wersja w tym, w tym tekście jako, jako niewolnik, niewolnictwo.
So there's a linkage between what we do and how we serve and how we worship.
A więc jest powiązanie pomiędzy tym, co robimy, jak pracujemy, a w jaki sposób uwielbiamy Boga.
First Corinthians ten thirty-one
Pierwszy list do Koryntian dziesięć trzydzieści jeden.
says, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God.
A więc zatem cokolwiek, czy jecie, czy pijecie, albo cokolwiek czynicie, wszystko czyńcie ze względu na, na, na chwałę Boga.
God called all of us to live for him and his glory.
A więc Bóg powołał nas wszystkich, abyśmy żyli dla Niego i dla Jego chwały.
It's our chief calling in life.
I to jest nasze najważniejsze powołanie w życiu.
We don't ultimately work for our own pleasure or our own entertainment or self-improvement.
I my nie, nie żyjemy, nie pracujemy tylko dla swojej, dla swojej własnej przyjemności, dla swojego osobistego rozwoju.
We work for God and his glory.
My pracujemy dla Boga i dla Jego chwały.
And this tells us we're supposed to give glory in everything that we do.
A to znaczy, że oddajemy Bogu chwałę we wszystkim, co robimy.
It's not just when we're in church,
I to nie tylko wtedy, kiedy jesteś na nabożeństwie w kościele,
not just when we're on a missions trip.
nie tylko wtedy, kiedy jesteś na wyjeździe misyjnym,
We glorify him in all things,
ale oddajemy Bogu chwałę, uwielbiamy Go we wszystkim, co robimy.
even the mundane and perhaps difficult parts of life.
I nawet w tych najbardziej takich nużących, codziennych częściach naszego życia,
which are oftentimes in the workplace.
które czasami albo często zdarzają się właśnie w miejscu naszej pracy.
The saints of the Bible got this right.
Mhm.
Uh, they gained, they glorified God while shipwrecked at sea, sitting in jail, and herding sheep.
I e, postacie biblijne, to oni, to, bohaterowie biblijni dobrze to rozumieli, ponieważ wielbili Boga e, zarówno na statku, czy kiedy statek się rozbijał, czy kiedy paśli owce, czy, czy podróżowali, czy wykonywali inne rzeczy.
God's glory motivates us to do great things, and it reminds us of our ultimate reward.
I ta, ta, ta chęć uwielbienia Boga sprawia, że e, chcemy pracować najlepiej, jak potrafimy i przypomina nam o naszej nagrodzie, którą otrzymamy.
Verse twenty-four in Colossians reminds us that we work as for the Lord,
I wiersz dwudziesty czwarty przypomina nam w liście do Kolosan, że pracujemy tak jak dla Pana.
since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward.
Świadomi, że to od Pana otrzymacie zapłatę wraz z waszym dziedzictwem.
Reflecting on the glory of God transforms all facets of our life,
I kiedy zaczynamy rozmyślać o tej, o tej chwale Boga, uwielbieniu Boga, to to ma wpływ na wszystkie sfery, dziedziny naszego życia.
even in the workplace.
Nawet w miejscu pracy.
Work is worship.
Ponieważ praca to uwielbienie.
My job is worship.
Moja, moje codzienne obowiązki, które wykonuję w pracy, to jest akt uwielbienia.
How I show up in the workplace is an act of worship.
To, w jaki sposób, w jakim nastawieniem przychodzę do pracy, to jest akt uwielbienia.
But because many people think of, of work as a necessity rather than an act of worship,
Ale wielu ludzi myśli o pracy jako o konieczności, a nie o uwielbieniu.
we fail to understand that our work is our ministry platform.
To często zapominamy o tym, że nasza praca tak naprawdę jest platformą naszej służby.
Your work is your platform for ministry.
To jest twoja platforma, z której możesz służyć Bogu i innym.
Turn with me to Matthew chapter five.
Ewangelia Mateusza, piąty rozdział,
Matthew five, starting in verse fourteen.
E, wiersz czternasty.
This is a familiar passage of Jesus challenging those around him
To jest znany fragment, kiedy Jezus podważa powszechne przekonania tych, którzy byli wokół Niego.
that is also applicable for us today.
I On także ma odniesienie do nas dzisiaj.
Verse fourteen states, You are the light of the world,
I w wierszu czternastym czytamy, że wy jesteście światłością świata.
like a city on a hilltop that cannot be hidden.
Jak miasto na górze, którego, które nie może się ukryć.
No one lights a lamp and then puts it under a basket.
Nie zapalają też lampy, aby postawić ją pod garnkiem.
Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house.
Światło umieszcza się na świeczniku, skąd obecnym w domu świeci najskuteczniej.
In the same way, let your good deeds shine out for all to see,
Tak niech i wasze światło świeci wobec wszystkich,
so that everyone will praise your heavenly Father.
Niech ludzie zobaczą wasze szlachetne czyny i wielbią waszego Ojca w niebie.
Your work matters to God because the people you work with matter to God.
Twoja praca ma znaczenie dla Boga, ponieważ ludzie, z którymi pracujesz, mają znaczenie dla Boga.
God has called us to be the light in the workplace
Bóg nas powołuje, abyśmy byli światłem w miejscu naszej pracy.
so that we can shine the light of Jesus.
Abyśmy mogli świecić tym światłem Jezusa.
Jesus challenged, um, his followers in that same kind of section in Matthew chapter five, later on in verse forty-one.
I w tej samej, w tym samym rozdziale, w wersecie, w wersecie czterdziestym pierwszym Jezus rzucił swoim naśladowcom wyzwanie.
He says that if a soldier demands that you carry his gear for a mile, carry it two miles.
I mówi o tym, że jeżeli żołnierz by cię zmuszał, abyś niósł jego, jego ciężar przez milę, nieś przez dwie mile.
See, in Roman law, they allowed any official to pick, pick a random person and carry their load for up to a mile in any direction.
I zgodnie z rzymskim prawem było tak, że rzymski żołnierz miał prawo wybrać sobie kogokolwiek chciał i zmusić go do tego, aby niósł jego ciężar przez milę, czyli przez tysiąc kroków.
And Jesus says to go the second mile.
A Jezus mówi, a ty bądź gotów iść następną milę.
In other words, volunteer to take the load an extra mile.
A więc zgłoś się na ochotnika, aby ponieść ten ciężar jeszcze przez jedną milę.
And when we do this in the workplace, this allows our good deeds to shine before men.
I kiedy my to robimy w miejscu pracy, to to sprawia, że nasze dobre czyny są światłem, które ludzie mogą widzieć.
And over time, you will get the reason to explain why you are doing that.
I po jakimś czasie okazuje się, że musimy wyjaśnić ludziom, dlaczego tak się zachowujemy, dlaczego tak robimy.
Because you have chosen to be a slave to Jesus.
Ponieważ wybrałeś, aby być sługą, aby być niewolnikiem Jezusa.
You see, the workplace is not only how God works through you, it's also a place where God works inside of you,
I miejsce pracy to jest nie tylko miejsce, w którym Bóg działa przez nas, ale to jest też miejsce, w którym Bóg działa w nas.
conforming you to the image of Christ.
Abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do obrazu Jezusa Chrystusa.
So when we go into the workplace with a doldrum or begrudgingly,
A więc jeżeli idziemy do, do, do pracy e, niechętnie, z narzekaniem,
how does that reflect the glory of God in our lives?
w jaki sposób to odzwierciedla tą Bożą chwałę w moim życiu?
A number of years ago, when I was starting my career and Karen and I were recently married,
I to było wiele lat temu, kiedy rozpoczynałem swoją, swoją pracę i dopiero niedługo byłem po ślubie,
I, I developed a personal mission statement
to stworzyłem, napisałem takie swoje osobiste, taką swoją osobistą misję,
to help provide focus and purpose for my decisions in life.
aby nadać cel swoim decyzjom w życiu.
And there was a verse out of Deuteronomy twenty-eight that, that inspired me as I started my mission statement.
I to był fragment z, z Piątej Księgi Mojżeszowej z dwudziestego ósmego rozdziału, który Zainspirował mnie w tej osobistej misji.
I will serve the Lord with joy and enthusiasm for the abundant benefits he has given me.
Będę służył Bogu z radością i z entuzjazmem for what?
Uh, benefits he has given me.
Ze względu na e, te możliwości, korzyści, które mi daje.
For me, those benefits are my wife, my family, spiritual gifts, health, and favor with people.
I dla mnie tymi korzyściami to jest, to jest moja rodzina, moja żona, to są moje dary, umiejętności i to wszystko, co mogę wnieść w życie innych ludzi.
Stop and think for a moment, what are those benefits that God has given you?
I pomyśl sobie o tych swoich korzyściach, o tym, o tym potencjale, który Bóg dał tobie.
Just out of the top of your mind, what are the top two or three gifts or benefits that God has given to you?
Pomyśl o, o sobie, tak po prostu z, z marszu, o jednej, dwóch, trzech rzeczach, które Bóg dał tobie jako twój potencjał.
Just quickly share that with the person next to you.
I powiedz to osobie, która siedzi obok ciebie.
You see, the benefits of God are great and vast.
I widzicie, te korzyści, które Bóg nam daje, ten potencjał jest ogromny.
And he has equipped each one of you with unique gifts,
I On każdego z nas wyposażył, obdarowując szczególnymi darami, wyjątkowymi umiejętnościami
unique abilities, a unique past
i też wyjątkową przeszłością.
that God will put together to point the direction for your future.
I Bóg to wszystko bierze w jedną całość, aby wskazać ci nowy kierunek, jeżeli chodzi o twoją przyszłość.
And when you take how he has wired you and serve him with joy and enthusiasm, he receives the glory.
I kiedy ty to wykorzystujesz, aby służyć Mu z radością i z entuzjazmem, to wtedy On otrzymuje chwałę, On jest uwielbiony.
So what brings you joy and enthusiasm?
A więc co tobie sprawia radość? Co sprawia, że jesteś pełen entuzjazmu?
Ponder that, because that's important for you to understand how God has wired you.
I pomyśl nad tym, ponieważ to może ci pomóc zrozumieć, w jaki sposób Pan Bóg ciebie poukładał.
And however he has gifted you, use that to serve him with joy and enthusiasm.
I cokolwiek Bóg ci dał, jakkolwiek cię wyposażył, to użyj tych rzeczy, aby służyć Mu z radością i z entuzjazmem.
I have a question for you.
I mam pytanie do was.
When you go to work, when you do work, when you're serving others, whether in the workplace or family or community, are you doing it with joy and enthusiasm?
A więc kiedy idziesz do pracy i zaczynasz pracować i służyć innym, czy to jest twoja rodzina, czy, czy miejsce, gdzie, gdzie mieszkasz, miejsce pracy, czy robisz to naprawdę z radością i z entuzjazmem?
The Word tells us that life is so much better when we use the gifts God has given us to serve him with joy and enthusiasm.
I, i e, Rozumiemy to, że, że życie <laughs> jest łatwiejsze i przyjemniejsze, kiedy wykorzystujemy swoje umiejętności i talenty, służąc Bogu i innym, właśnie robiąc to z radością.
So let me come back to this, uh, Colossians three, talking about the household,
A więc wróćmy na chwilę do tego tekstu z, z listu do Kolosan trzeciego rozdziału, który mówi o tym właśnie domostwie.
where the household was typically also the workplace.
I to, bo ten dom to typowo też było miejsce nie tylko życia, ale miejsce pracy.
In today's world, since the household is now oftentimes separated from the workplace,
Dzisiaj mamy te dwa miejsca, miejsce pracy i miejsce, gdzie mieszkamy. One są rozdzielone.
the same instructions Paul gave in Colossians regarding our relationships apply. Uh, the instructions that Paul gave us in Colossians three apply today in the workplace.
I te same, te same wskazówki, które Paweł daje odnośnie właśnie tych relacji między niewolnikami i panami, odnośnie domostwa, one dotyczą także współcześnie miejsca pracy.
Think of your work as worship
I myślmy o naszej pracy jako uwielbieniu.
and do it for the Lord.
I róbmy to dla Boga.
Understand that your work is the platform for ministry.
Ponieważ zrozumienie naszej pracy i jej sensu to jest platforma do służby.
And finally, in whatever you do, serve God with joy and enthusiasm.
I w końcu cokolwiek robimy, róbmy to z radością i z entuzjazmem.
That word slave that we read in Colossians three
I to słowo niewolnik, czy sługa, którym czytamy w liście do Kolosan w trzecim rozdziale,
comes from the Hebrew word abed.
pochodzi od hebrajskiego słowa ebed.
Abed, abed. Uh, that's also translated in English as a bondservant.
I to oznacza, na, na angielski jest tłumaczone też jako, jako właśnie sługa.
Someone who's devoted to another at the disregard of their own interests.
Sługa jako, albo niewolnik, ktoś, kto jest oddany komuś bez względu na swoje własne interesy.
A number of years ago, Karen and I were at a conference where Loren Cunningham, the founder of Y WAM, spoke.
I e, byłem lata temu z żoną na konferencji, gdzie Loren Cunningham e, przemawiał.
He was not in good health. It was only a few months before he would eventually pass away.
E, nie, nie czuł się najlepiej, to było zaledwie kilka miesięcy przed tym, zanim odszedł do wieczności.
And he challenged us to become a bondservant of Jesus.
I on rzucił nam wyzwanie, abyśmy byli, abyśmy stali się takimi świadomymi niewolnikami Jezusa.
Now, Karen and I had committed our lives to Christ years before,
I moja żona Karen i ja oddaliśmy swoje życie Chrystusowi lata temu.
but to take that extra step to willingly submit ourselves to our Master Jesus was important for us.
Ale to, co dla nas było ważne, to to, że podjęliśmy, zrobiliśmy dodatkowy step, krok, aby Poddać swoje życie Jezusowi jako swojemu Panu i Mistrzowi.
To go wherever he told us to go,
Aby podjąć decyzję, że pójdziemy gdziekolwiek nas poślesz.
to do whatever he asked us to do.
Zrobimy cokolwiek od nas oczekujesz.
And we made that commitment to become bond servants of Jesus.
I podjęliśmy to wyzwanie, będziemy, że będziemy sługami, niewolnikami Jezusa.
Most of us here have also made that commitment to be a slave of God.
I wielu z nas właśnie podjęło to wyzwanie, aby być, by być e, niewolnikami Boga.
When we accepted Jesus into our heart and committed our lives to be to him to be our Lord and Savior.
Kiedy e, powierzyliśmy Mu swoje życie i poprosiliśmy, aby stał się Panem i Zbawicielem naszego życia.
And that leads us to the point that we are here right now.
I dochodzimy do tego miejsca, gdzie jesteśmy dzisiaj tutaj, w tym miejscu.
Let me speak to those of you that are with Proem or the Tomy Church or the volunteers here within country.
I po, pozwólcie, że powiem kilka słów do tych, którzy e, są, pracują z, e, z Proemem, czy z, są ze społeczności chrześcijańskiej Toma, albo są wolontariuszami z Polski.
I want to commend you for doing the work of the ministry God has called you to do.
Chcę was pochwalić i wyrazić wam swoje, swoje uznanie za pracę, którą, którą wykonujecie, pracę dla Boga.
I want to encourage you to continue on the course God has placed you on.
I chcę was zachęcić, abyście nie przestawali, abyście kontynuowali tą pracę dalej.
Do the work that God has equipped and called each of you to do
I wykonujcie pracę, do której Bóg was powołał i do której was wyposażył, abyście ją wykonywali.
with sincerity of heart and reverence for the Lord,
I róbcie to ze szczerością serca i z szacunkiem dla Boga.
knowing that you will receive an inheritance from the Lord as a reward.
Wiedząc, że otrzymacie od Boga e, nagrodę e, wieczności.
Now let me speak to those of you that are here for Contact Week.
I teraz kilka słów do tych, którzy przyjechali tutaj na kontakt z innych miejsc.
I want to commend you for making the commitment to be here for this week.
I wam też chcę wyrazić swoje uznanie za to, że, e, że dokonaliście poświęcenia, aby być tutaj na tym miejscu, w tym tygodniu.
It's cost you your time and resources to come over here to be a servant.
Kosztowało was to i czas, i pieniądze, aby być tutaj i przyjechać tutaj i służyć innym.
My challenge to you this week is that regardless of whatever your hand finds to do or whatever work assignment is given to you,
I moje wyzwanie dla was jest takie, że bez względu na, na to, jakie będzie wasze zadanie, czy projekt, który będziecie realizować,
consider it an act of worship.
to uważajcie, uznawajcie to jako za, uważajcie to za akt uwielbienia.
Letting your good deeds shine for all to see.
Niech wasze uczynki, dobre czyny świecą, jaśnieją przed wszystkimi innymi.
Go the second mile,
Idźcie dodatkową milę
doing your work as unto the Lord.
i wykonujcie swoją pracę tak, jak dla Pana.
And for all of us collectively, as we're here this next week,
I dla nas wszystkich razem, jak tu jesteśmy,
We want every aspect of Contact Week to bring glory to our Master,
My chcemy, aby każdy aspekt tego tygodnia, tego festiwalu Kontakt przyniósł chwałę naszemu Panu,
who is the King of Kings and the Lord of Lords.
który jest Królem Królów i Panem Panów.
So let's pray together.
A więc pomódlmy się razem.
Father, I thank you for how you have equipped each individual in this room uniquely.
Drogi Ojcze, dziękuję za to, za to, że jak, w jakiś sposób wyposażyłeś i stworzyłeś wyjątkowo każdą osobę na tym miejscu.
And Father, I pray that you'd use those gifts you have given us to serve others.
I proszę Cię, abyś pomógł nam użyć tych darów, które nam dałeś, abyśmy potrafili i chcieli służyć innym.
Father, whatever our hand finds to do this week, may we do it unto you,
Cokolwiek na nasza, nasza, e, jakiekolwiek będzie nasze zadanie w tym tygodniu, pozwól nam, abyśmy to robili dla Ciebie.
so that those around us might see you.
Aby ci, którzy są wokół nas, widzieli Ciebie.
And Father, we ask that you would receive glory and honor in every aspect this week.
I prosimy Ciebie, abyś to Ty otrzymał chwałę i cześć w tym tygodniu.
I pray for health and safety over each individual here,
I proszę Cię o zdrowie i bezpieczeństwo każdej osoby.
and asking that your presence would lead us in your ways.
I proszę Cię, aby Twoja obecność nas prowadziła swoimi, Twoimi drogami.
So, Father, we ask all these things in the precious name of Jesus.
A więc modlę się o to w imieniu Jezusa.
And all God's children from different parts of the world said, Amen.
A wszyscy razem powiedzieli Amen.
Amen. God bless you.